Czy te czarne koty zwiastują nieszczęście? Tak mogą pomyśleć ludzie związani z klubem morsów działającym przy Lidze Obrony Kraju. Poszło o drugi pilski zlot morsów, który ma odbyć się 25 i 26 marca na pilskich Płotkach. Ma, bo wszystko stanęło pod znakiem zapytania i po wypowiedzeniu umowy o współpracy przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Pile.
My, jako MOSiR, po prostu nie będziemy uczestniczyli we współorganizacji tej imprezy, a to są dwie różne sprawy. Czyli impreza może się odbyć na ośrodku Płotki, morsy mogą morsować, natomiast my nie będziemy uczestniczyli ani w przygotowanym potem pikniku, ani w tych konkursach, rozgrywkach, etc., etc.
Poszło o domniemane nieprawidłowości, do których miało dojść podczas ubiegłorocznej imprezy. Jej uczestnicy, zdaniem dyrektora Kubickiego, mieli nadużywać alkoholu, co mogło doprowadzić do tragedii. Dziwne jednak, że te argumenty są podnoszone dopiero na kilka dni przed imprezą, a nie podczas ustalania szczegółów wydarzenia.
Od ubiegłego roku, jak się odbył tamten zlot, nikt nie wnosił żadnych zastrzeżeń. Nikt. Ani prezydent miasta Piły, ani tym bardziej pan dyrektor. Ani ustnie, ani na piśmie.
Według organizatorów wydarzenia prawdziwym powodem wypowiedzenia umowy o współpracy jest to, że kilka dni temu impreza została objęta honorowym patronatem starosty pilskiego, co nie spodobało się prezydentowi Piotrowi Głowskiemu. Na kolejnej odsłonie wojenki pilsko-pilskiej tracą jednak sami mieszkańcy. I to już nie tylko Piły, a całej Polski, bo na zlot mieli przyjechać uczestnicy z kraju.